W poniedziałek ukraiński portal VINBazar poinformował, że z Bydgoszczy do Winnicy przyjechało 20 ton pomocy humanitarnej, która następnie została rozdysponowana do miejsc najbardziej potrzebujących, m.in. Kijowa i Charkowa. Transport wyruszył bezpośrednio z Bydgoskiego Centrum Targowo-Wystawienniczego. Dzisiaj byliśmy świadkami, jak pakowane były kolejne transporty.
Akurat wczoraj dostaliśmy bardzo fajną wiadomość. Najpierw dostałam informację od kierowcy, że dotarł, a później już patrzę na portale w Winnicy, że jest rozładowany i akurat poznaję te kartony i te łóżka szpitalne, które tam załadowaliśmy.
No to nas motywuje, bo to cieszymy się, że pomoc trafia bezpośrednio do tych najbardziej potrzebujących, czyli ci, którzy są w tej chwili w Ukrainie, są na froncie. No cieszą nas takie właśnie informacje docierające, że ta pomoc jest realna, jest fizyczna i jest bardzo potrzebna, bo najgorsze jest to, że wolontariusze, darczyńcy się angażują, a ta pomoc może nie docierać, może być przejmowana przez wrogie siły, przez nieuczciwych ludzi, a tu wiemy i mamy pewność, że dotarło do tych najbardziej potrzebujących. No i się cieszymy. To jest też dobre imię Bydgoszczy, to jest też jakaś wprawdzie, no, trudno mówić na wojnie o promocję, ale promocja naszego miasta. Nasze półotwarte drzwi w herbie zobowiązują, że powinniśmy być gościnni. No i w tej chwili możemy tą gościnność eksportować na zewnątrz i powinniśmy to wszyscy robić tak długo, jak się da.
Gdy odbywało się ładowanie tirów, przyjeżdżały z całego regionu transporty darów. Byliśmy świadkami chociażby transportu z gminy Szubin, który przywiozła dyrektor szkoły w Królikowie.
Przyjechaliśmy ze szkoły podstawowej w Królikowie, gmina Szubin. Przywieźliśmy zaledwie jedną transzę darów. Spodziewamy się, że gdzieś 6 jeszcze czeka do odebrania. Jest to efekt zbiórki, jaką przeprowadziliśmy w szkole z udziałem mieszkańców sąsiednich sołectw, a nawet Polaków, Ukraińców i Niemców zamieszkałych w Berlinie, którzy już dwa razy przywieźli nam busy z odzieżą, z chemią, z materiałami opatrunkowymi. No, masa tego jest i zaledwie część tutaj przywieźliśmy dzisiaj, resztę przywieziemy jutro, ponieważ organizowana taka zbiórka jest w Urzędzie Miejskim w Szubinie. No i my się tutaj podłączamy pod tą zbiórkę, więc dokładnie w to miejsce będzie przywieziona jutro reszta.
Główny punkt dystrybucji darów w Kujawsko-Pomorskim wizytował w międzyczasie wojewoda Mikołaj Bogdanowicz.